Profesora Gutkowskiego osobiście nie znam. Nie leczyłem się, oby jak najdłużej, obym się nie musiał leczyć. Znam natomiast wiele osób, które leczyło się u profesora Gutkowskiego i mogę tylko powiedzieć, że profesor dar to dostał z nieba, a sercem leczy i to się właściwie powtarzało u wszystkich osób, które miały do czynienia z profesorem. Myślę, że nawet profesor Rafał Wilczur z, z Znachora głosowałby na profesora. A jako człowiek, to, co jest najważniejsze, reprezentuje jeden obóz. Obóz Polska. Nie jest zaangażowany ani w jedno plemię, ani w drugie plemię. Nie jest za nikim, tylko jest za Polską i Polakami. Reprezentuje nasz region i nie boi się walczyć o swoje własne przekonania. I to, co najważniejsze, co mnie przekonało właśnie do profesora, to to, że profesor ośmielił się mieć własne zdanie. I za to własne zdanie zaatakował go system w sposób niegodny i niezgodny z prawem. Profesor się nie cofnął. Profesor walczył o własne przekonanie, o własne zdanie. A ponieważ kandyduje do Senatu, nie musi przekraczać żadnych progów wyborczych, nie musi być żadnym, na żadnym pierwszym miejscu listy, ani na ostatnim miejscu listy. Nie musi sobie z nikim zdjęcia robić, nie musi, by nikt go nie przywiózł z Warszawy, nikt go z Gdańska nie przywiózł. Jest nasz tutaj. I wystarczy tylko, że na niego zagłosujemy. Żadnych progów sztucznych przekraczać nie musi, a będzie na pewno nas reprezentował.